S K.
Radio S K.
S K. S K Warszawa.
Podobno ta piosenka może być testem. Testem na to, w których latach się urodziliśmy. Cardinal Official, Akon, Dangerous, jak się zapyta ludzi, zaśpiewał piosenkę ze słowem Dangerous, to niektórzy śpiewają właśnie Cardinal Official i Akon, a niektórzy Arianę Grande. Ci młodsi Arianę Grande. Pamiątki wróciły i to nie byle jakie, właściwie może byle jakie, dlatego że nad jezioro Como wróciła dość kontrowersyjna pamiątka, a mianowicie puszka napełniona powietrzem z nad jezioro Como. Można ją kupić w przeliczeniu na złotówki za nieco ponad czterdzieści złotych. Nie wiem, czy ktoś kupuje, ale skoro jest podaż, to musi być chyba i popyt. Wydaje mi się, że teraz trzeba zmienić takie przysłowie z nabity w butelkę na nabity w puszkę. Bledka już teraz w Esce.
Radio S K.
Dobry na drogę. Działa jak szybka kawa na stacji benzynowej i ruszamy dalej. Bles w Radiu S K, siedemnaście po jedenastej. Pytałem, komu wręczylibyście dzisiaj odznaczenie, tak jak prezydent z okazji Święta Niepodległości. Elena się nagrała na eskowym Messengerze.
Dzień dobry, dzień dobry.
No dzień dobry.
Ja myślę, że dzisiaj wszystkim kierowcom należy odznaka za cierpliwość. I pasażerom też. Pozdrawiam serdecznie.
No cierpliwość to się przyda nie tylko kierowcom komunikacji miejskiej, ale wszystkim, no bo już powoli zaczynają się powroty z długiego weekendu. No i cierpliwości to potrzeba, zwłaszcza gdy ruszyliśmy pięć minut temu i z fotela pasażera pada zdanie: siku mi się chce.
S K Warszawa.
To kwiat jabłoni tak fajnie brzdęka na ukulele. To jest S K, to są hity na czasie. Słuchajcie, Niemcom brakuje papieru. Teraz czytam w internecie, że szykują się tam przedterminowe wybory, ale może być ciężko je zorganizować, bo mają za mało papieru na karty do głosowania. No to my im możemy śmiało pożyczyć. Przecież parę lat temu nadrukowaliśmy kart za siedemdziesiąt milionów złotych, to im możemy dać trochę. Sobie najwyżej przekręcą na drugą stronę i będą mieli eleganckie karty. Nie zmarnują się przynajmniej.
Reklama.
R T V Euro A G D. Black Friday Week.